Patrzcie na to. Złota pompa. Tutaj na wprost możecie zobaczyć górę Skrzyczne. Cześć Wam, zmieniam otoczenie na Żywiec. Jesteśmy tutaj w Beskidzie Żywieckim, a za chwilę będziemy też w Beskidzie Śląskim. No i cóż, zapraszam na spacer po Żywcu. Żywiec nie jest dużym miastem, około 33 tysięcy mieszkańców. I plan na dzisiaj jest taki, żeby pokręcić się tutaj wokół Starówki, zobaczyć Pałac Habsburgów, a później pójść do Muzeum Browaru Żywiec. Tak się prezentuje na razie Stare Miasto. Tam w tle widać właśnie Beskid Śląski. No a my tutaj próbujemy znaleźć Pałac Habsburgów. Jak na tak dość niewielkie miasto, ruch tutaj w centrum jest dość spory. Na razie, że tak powiem, te kamienice i ta zabudowa jakoś super nie powala, ale miejmy nadzieję, że będzie tylko lepiej. Znaleźliśmy wejście do zabytkowego parku Habsburgów. Dodam jeszcze, że jest problem z zaparkowaniem tutaj w centrum miasta, bo jest dość spory ruch. Wracając jeszcze do spraw związanych z zaparkowaniem tutaj w centrum, zaparkowaniem w centrum Żywca, to polecam centra handlowe przy ulicy Żeromskiego, po jednej i po drugiej stronie. Ruch jest duży. My szukaliśmy dobre 10 minut, no ale udało się, więc od razu jedźcie tam albo na parking Kauflandu. Nie jest to duże miasto, wszędzie bez problemów 5-10 minut dojdziecie spacerem. Jeżeli chodzi o atrakcje tutaj w parku, to mamy domek chiński, park miniatur i stajnia mini zoo. Tak się prezentują budynki tego całego kompleksu. Ale tak jak się zobaczy przez okno, to puste są w środku. Przeczytaliśmy, że tu była dziedziczka rodu, że tak powiem. Mieszkała do 2012 roku. Co to jest?
Księżna Alicja Habsburg.
Ta, która tutaj mieszkała, tak?
Tak. Ale ma ładną broszkę.
Mamy nawet wodospad. O! Kurczę, abym się o te pozostałości śniegu i noga byłaby złamana.
A tam w tle mamy chiński domek. Od razu przy ławeczce mamy wspomniany park miniatur, ale zamknięty coś jest. Takie krótkie ujęcie wam pokażę, jak to wygląda. Mamy tutaj jakieś zabudowania, wydaje mi się, beskidzkie. Jakieś też kompleksy zamkowo-pałacowe. Szkoda, że jest zamknięte. Aha, mam klamkę nacisnąć? Nie, no zamknięte na klucz. Ważna informacja dla osób podróżujących z dziećmi. Mamy w parku toalety z przewijakiem, a tu kawałek dalej już mamy plac zabaw. Moje dziewczyny jednak wybierają ostro ćwiczenia na świeżym powietrzu niż plac zabaw. Nie jest on za duży, no ale jest. Jesteśmy, jakby to powiedzieć, chyba na dziedzińcu tego kompleksu. Cisza, spokój. Mamy tablicę pamiątkową, że w tym zamku przebywał Jan Kazimierz, polski król.
Mamo, to Pałac Habsburgów.
Nasze ulubione makiety.
Tak? To jest Pałac Habsburgów. Stara stajnia, numer 15.
Czyli teraz jesteśmy tutaj, przy wyjściu, tak? Idziemy tutaj na rynek.
Tak, ale szukamy 15. Szukajcie 15.
Tu jest 15.
Stara stajnia.
Idziemy szukać rynku. Dzieci już marudzą, bo są głodne. Na szczęście nie jest zimno, więc można ze spokojem spacerować. Rozmawialiśmy tutaj z miejscową panią, żeby poleciła jakąś restaurację z domowym jedzeniem, ale powiedziała, że ostatnio w Żywcu większość się przekształciła na kebaby i pizzerie. Tak się prezentuje żywiecki rynek. Tutaj z takim pięknym budynkiem ratuszu. Zaraz sprawdzę, bo coś mi wygląda to na dawną synagogę. Przynajmniej tak architektonicznie.
Przeczytałem szybko w Wikipedii o tym budynku ratusza i okazuje się, że jednak to nie była nigdy synagoga. Patrzcie na to. Złota pompa dla piesków. Pytanie, czy działa? Może trzeba mocno? Nie. Nie działa, albo wyłączona. Jesteśmy w knajpce Bistro na Starówce. Bardzo polecam. Dobre jedzenie. Mają domowe zestawy obiadowe. Ceny przystępne. Mają też burgery i pizzę, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Bardzo polecamy. Dziewczynom smakuje. Restauracja niepozorna, ale jedzenie bardzo dobre w przystępnej cenie, więc bardzo polecam. No a my teraz <clears throat> będziemy szli w kierunku Muzeum Browaru Żywiec. Zobaczymy. Pani z restauracji bardzo polecała to muzeum. Pani w restauracji poleciła nam, żeby się przejechać i przespacerować wzdłuż Jeziora Żywieckiego. Jest to sztuczne jezioro. Jest zrobiona zapora, bo ponoć jest bardzo ładnie. Nie wiem, czy w dobrym miejscu zaparkowałem samochód. Tutaj już droga idzie wyraźnie do góry. Zobaczymy, gdzie nam uda się dojść. Są bunkry? Są bunkry? Trochę wieje, więc przepraszam za jakość dźwięku. Panorama na jeziorko całkiem niezła. Pod tym względem Żywiec wygrywa, tak? Bo mamy góry i mamy jezioro. A jak będzie widać, za chwilę wam pokażę taką, powiedzmy, małą ciekawostkę. Tutaj na wprost możecie zobaczyć górę Skrzyczne w Beskidzie Śląskim. A tam na wprost, za chwilę przybliżę i wam powiem. Tutaj na wprost możecie zobaczyć górę Żar. Jest to góra, gdzie u góry jest tam elektrownia. I chodzi o to, że woda jest wpompowywana do góry i ona spływa w dół i zasila turbiny. I co ciekawe, na tą górę można wjechać taką kolejką jak na Gubałówkę. Pod Żywcem mamy park etnograficzny, jeden z nowszych w Polsce. Co jeszcze? Mamy centrum, takie niewielkie centrum nauki. Linki możecie zobaczyć do tych miejsc, o których mówię. Te centrum nauki na stronie internetowej nie widziałem możliwości kupna biletu indywidualnego, tylko grupowe, ale nie dzwoniłem, więc może jest taka opcja, żeby zwiedzać to indywidualnie. Wejście prezentuje się zacnie. Nie wiem, czy w środku będą warunki, żeby nagrywać i coś mówić. Jakby co, to podłożę głos.
Ważna rzecz już na samym początku, jak się pali czerwone światło, to nie można wejść do muzeum, bo jest tu wyjaśnienie, że wejście do muzeum w muzeum może być jednocześnie 5 osób. Więc czekamy.
Tu mamy takie przewodniki jeszcze, bo teraz w pandemii nie możemy niestety osobiście prowadzać, więc.
Mamy do zwiedzania kilka sal, wszędzie można robić zdjęcia. Z racji tego, że jest pandemia, dostajemy takie tutaj przewodniki papierowe. Są multimedialne ekrany. I w cenie biletu dla dorosłych 30 zł jest też degustacja piwa albo alkoholowego, albo bezalkoholowego. Dzieci bez problemu też mogą wchodzić. 15 zł bilet ulgowy, dzieci w wieku 4 lat nie płacą. A tu jesteśmy w sali pierwszej dotyczącej lokalizacji browaru.
Ostrożnie z tymi skrzynkami, bo potłuczecie butelki, kto za kaucję zwróci?
Przed Wami bardzo ciekawa sala, która pokazuje wystrój typowej piwiarni dla lat 20. i 30. XX wieku, a dodatkową atrakcją jest zachowana stara kręgielnia oraz taki multimedialny okno, taki multimedialny ekran, który pokazuje nam gwar takiej piwiarni z lat 20., 30. i nas w samym centrum.
Używania motywów folkloru na znakach towarowych do reklam arcyksiążęcego browaru w Żywcu. Ostatnie sale w browarze, które możemy pozwiedzać, związane są z eksportem piwa Żywiec do różnych krajów na całym świecie, a ostatnia sala już przed samym wyjściem pokazuje nam różne gatunki piwa Żywiec, które są aktualnie produkowane wraz z ich opisem. A więc jesteśmy już po zwiedzaniu muzeum i powiem wam, że fajnie, warto. Taka godzinka nieśpiesznego zwiedzania, szczególnie dzieci są zadowolone, bo jest bardzo dużo multimedialnych ekranów wszelakiego typu. Na końcu ta degustacja to też tak trochę szumna nazwa, bo tak naprawdę macie do wyboru albo piwko alkoholowe, albo bezalkoholowe i albo zwykłe jasne, no albo to bezalkoholowe. Myślałem, że będzie degustacja w postaci różnych tutaj rodzajów żywca, no ale się myliłem. Mimo wszystko warto i polecam, bo fajnie jest to wszystko zrobione. Z tego miejsca wam bardzo serdecznie dziękuję, że byliście z nami tutaj na ziemi żywieckiej i do zobaczenia następnym razem. Cześć, trzymajcie się, pamiętajcie o subach, lajkach, komentarzach. Cześć, do zobaczenia.